Witam YouTube, z tej strony xaznace, ale spapugowałem normalnie intro od mojego współpracownika. A oto jest epizod drugi Let's Playa Half-Life'a dwa, bardzo fajnej gry, która jest po prostu no esencją zła, można rzucać doniczkami ludziom w głowę. Nic się jeszcze takiego specjalnego nie działo na razie, na razie zaczęliśmy. Nagrywam tak a propos, no na innej jakości full size, więc czasem mogą się pojawić F P S lagi. O, a co tam się dzieje? Jakaś orgia, mnie nie zaproszono? Jeps. Dobra, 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 już odczep się ode mnie. No, słyszałem za pierwszym razem. Witam pana, mlekiem po łbie.
Watch it, will you?
O, deską, deską. Dobra, czas się ustawić jakoś ładnie. O, tamten.
Stop that.
Tak jest! Telewizor im przez okno wyrzucę, ale to będzie złe. trzy, dwa, jeden. No. Dalej, przez okno, gówniarzu. Hmm, chyba nie wyleci. Dobra, co oni robią?
Oh, I thought you were a cop.
He's one of us.
Tak, jestem jednym z was oczywiście.
Look at him down there.
I told you they'd be coming for us next.
Just this once, I hope you're wrong.
Co tam jest? Jakiś czołg? Dobra, idziemy dalej. Już nie chcę tam wejść nawet.
I can't take it anymore.
Everything's gonna be okay.
Hm. Mój epicki quest wyrywania wszystkim telewizorów z kontaktu i potem rzucania nimi w głowę.
What are we going to do?
<laughs>
When is it all going to end?
No, na tym full quality nawet nie mam takich lagów. Muszę powiedzieć, że normalnie mój procesor mnie nie, nie zawodzi w takich widach.
Hey, you! In here!
Cicho bądź, robocie, czy tam pani.
Head for the roof! There's no time to lose!
Tak, idę na dach. Hmm, co tam się dzieje w ogóle? Zgaduję, że... Wow, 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 wow! Z drogi, cioty! Z drogi! Aaaa! Nie, tam ich jest więcej. No, fuck. Fuck, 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 fuck.
Get in here, quick! Keep moving! Head for the roof!
Tak, już idę. Loading! Akurat w scenie takiej akcji, gdzie uciekam przed jakimiś robokopami. Robopolicjantami. No, w sumie na jedno wychodzi. No dalej. O, nie cofam się, bo znowu się będzie ładować. Dobra, gdzie ja jestem? No i coś mi się wydaje, że go zastrzelili. Juhu, dach. O, ja się tym będę bronił. O kurde. What the fuck? Helikoptery? No bez jaj, kurde. Helikoptery na jednego cywila. Oni już honoru w ogóle nie mają. Jest puszkę! Fuj, nie trafiłem. Dobra, tam się da wejść? Nie. Run! Co za ciota strzela we mnie z dołu.
No what the fuck, o. Hm, jakoś zablokować przejście. Tu nie macie wstępu, gnojki. A przynajmniej nie na mojej warcie. Coś podnieść. Hmm, to się da podnieść? Dobrze. Nie wiem, po co to robię, prawdopodobnie i tak by tędy nie weszli. Dobra, schodzę na dół. Co się stało? Coś mi się wydaje, że... Nóż!
Over here! Ha! No, you don't!
Ta, nie mówcie mi, że ich baba pobiła, ale ich wyśmieję. Baba ich po... Baba pobiła policjantów robotów.
Doctor Freeman, I presume.
Błe, <laughs> wstyd. I to jeszcze jaki.
You'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their get in their way.
O, o, to był F P S dla tych, o którym wspominałem. Taka Yamaha.
Doctor Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
No, doktor jest głupi, bo nie wiedział, że nie mam mapy. Oczywiście.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa. <laughs> I'm sure you don't remember me, though. Man of few words, aren't you?
Mm, mm. Po prostu nie... Po prostu wolę Azjatki. I to wszystko. Mm, pudło.
Remember him from Black Mesa? Your old administrator.
Jeps. Jeps.
<laughs> Don't get my dad started on Doctor Breen.
Nic nie powiem.
Through here.
Ale przejścia, kurde, sekrety. A, otworzyłem te drzwi. <laughs> Dalej, zamykać się. Nie, to nie. Mam was w nosie. Znowu loading. Ona tam tylko tak stoi i się na mnie patrzy jak taki pedobear. Ma takiego smara. Jakiego. No, zaiste ładuj się w końcu. No.
Funny, you showing up on this day in particular.
Klik, klik, klik. Zamknąć się same? Czy ja mam zamknąć? Ja zamknąłem. Aha! Obok są schody, a ona przeskakuje przez poręcz.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
No! Logika ma maksa! Ja też tak chcę.
Today, we're finally on the verge of having a better way.
Hyc! Ej, czy to jest? Nie, już myślałem, że to jest znak taki hitlerowski.
Here, let me buy you a drink.
Jeszcze jedno tajne przejście? Kurde, to już chyba były trzy.
Jeszcze kod do tego wpisałem.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
No, no, też cię kocham. Co my tu mamy? O, doniczka z kaktusem! O!
Blast that little... Where did she get to?
Proszę pana?
Lamar!
Proszę pana?
Come out of there!
Proszę pana?
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
<laughs>
Oh, hello, Alyx. Well, uh, almost all right.
Hej.
Lamar has gotten out of her crate again.
Głupku, ja też tu jestem. Niech on tylko mnie zauważy.
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and...
Uh-oh.
My goodness. Gordon Freeman.
Rzuciłem mu kaktusem w mordę i się skapnął, że koło niego
It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside.
stoję.
Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
No, złaź z tego. Hmm. Komputer? Komputer? Łe. Głupek, odsunął mnie.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time.
Ej. Kaktus!
Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here?
O, to on. Ten Robocop.
There you are.
Ten dobry Robocop.
Man, Gordon, you stirred up the hive.
Co ja zrobię? O, to jak ten kaktus by tam był, to coś by się stało.
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've
Gdzie ja rzuciłem tego
Don't
worked for.
kaktusa?
worry, he's coming with me.
That's right, Barney.
Kaktus.
This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Gdzie ja rzuciłem tego kaktusa?
You mean it's working?
Teraz go potrzebuję akurat.
For real this time? Because I still have nightmares about that cat.
Now, now, there's nothing to be nervous about.
Hmm.
What cat?
We've made major strides since then.
To może komputer. Nie, komputer się nie mieści.
Major strides.
Dobra.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
What?
Co się stanie?
Oh, dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
Huh, I've got to get back on my ship, but okay.
O, aż nic. To na pewno musiał być ten kaktus. Gdzie on leży? No na pewno go jakaś mysza zjadła. Skubane mysze. Tam kaktusy wpierdalały.
Here we go.
Co to jest? Co to jest? Hm.
Lamar!
Co? Co?
There you are!
I thought you got rid of that pet.
Certainly not. Never fear, Gordon.
Ta, chodź, ty!
She's debeaked and completely harmless.
No.
The worst she might do is attempt to couple with your head.
Łe, nie mogę podnieść.
Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Ej.
Here, my pet. Hop up.
Dobra, dobra. Już dawajcie mi mój kostium.
No, not up there. No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fine. It'll be another week before I can coax her out of there.
Yeah, longer if we're lucky.
<laughs> Barney! You're not an animal person.
Ugh.
No, kurde, znowu mnie popychasz, głupi doktorku. O, steleportuję tą kolę, może to się uda.
Well, Gordon, go ahead. Slip into your suit now.
Jeśli to teleporter, bo coś tam mówili o teleporterze, może to to. Nie, nie, nie. Nie ma takich oszustw. Jeszcze raz.
Don't worry, I won't look.
Gdzie ta zasrana puszka poszła? No i teraz. Jak to teraz nie będzie działać, to...
Come on, Gordon. We don't have time to fool around.
Tak!
Around. Get your suit on.
Działa! Cio! Ja przeteleportowałam puszkę, jestem zarąbisty. Puszka to the face, dobra. Zakładamy. No kurde, akurat lagi w takim epickim momencie. Nieładnie pokazał rączki.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove.
Dobra, na tym chyba skończymy dzisiejszy epizod, bo zaczęły się jakieś dziwne lagi.
That's the glove parts do, do. I've made a few modifications, but I'll just, I'll just acquaint you with the essentials.
O, akurat się skończyły. Noż!
Now let's see. The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Na tym kończę na dzisiaj. Do widzenia, do następnego razu.
Oh dear.